W Suwałkach gościmy reprezentację Polski niepełnosprawnych, przygotowującą się do Mistrzostw Świata. Naszymi gośćmi są dzisiaj Marek Prosowski, absolwent Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 2 w Suwałkach, piłkarz reprezentacji Polski i trener reprezentacji Jerzy Piątkowski, znany suwalskim kibicom, kibicom Wigier, między innymi z prowadzenia zespołów młodzieżowych Wigier. Panowie, po co jedziecie na Mistrzostwa Świata? Tak jak reprezentacja seniorów, Polanie 6-0, 3-0. Jakoś do tej pory przynosiliście wstyd polskiej piłce nożnej, bo nie przegrywaliście tak wysoko. Patrząc na to, co się dzieje wokół tej piłki. Ja mu powiedziałem wstyd świadomie, bo wszyscy chwalą reprezentację, przynajmniej działacze PZPN-u chwalą reprezentację po przegranych i to wysoko meczach, natomiast o was nie mówi nikt, więc jak gdyby wstydzono się was. Jak to jest naprawdę?
No ja uważam, że im ciszej, tym lepiej. Nie musimy sobie reklamy robić. Reklamą to będą medale, które zdobyliśmy i które mamy nadzieję, że jeszcze zdobędziemy. Po co jedziemy? No przede wszystkim, żeby grać i wygrywać. Jak wyjdzie, to się okaże w praniu. Trener Górski zawsze mówił, że piłka jest okrągła, bramki są dwie. A każdy tam przyjeżdża wygrywać. Nie tylko my. Wszystkie reprezentacje przyjeżdżają po to, żeby zdobyć medale.
Jedziecie do RPA, tak? Republiki Południowej Afryki?
Tak.
Czy ten sam ośrodek, ten sam kierunek, w jaki mogła pojechać, ale nie pojechała reprezentacja trenera Smudy. Który to występ twój w reprezentacji? Bo o tobie mówiło się już dużo, dużo wcześniej, w czasach, kiedy grałeś w Suwałkach, kiedy grałeś w reprezentacji. Zresztą występowałeś na boiskach ligowych w kilku klubach. W jakich, przypomnij?
Przede wszystkim jestem wychowankiem Rucianego Nidy. Obecnie gram w klubie, który się mieści 16 km od Rucianego Nidy, to jest Mazur Pisz. Wcześniej grałem Rominta Gołdap, Mamry Giżycko, PKS Radość Warszawa
No i STP Suwałki, zapomniał dodać w międzyczasie.
i STP Suwałki jeszcze.
Marek, ile występów reprezentacji, jaki dorobek?
Długo by liczyć.
Moich występów było od 96 roku. 3 razy Mistrzostwo Europy i 3 razy Mistrzostwo Świata.
Słyszeliście Państwo, 3 razy Mistrzostwo Europy i 3 razy Mistrzostwo Świata.
Nie, nie, to były występy, tak.
Występy na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Świata. Na Mistrzostwach Europy polska reprezentacja ta chwalona przez PZPN, prowadzona przez PZPN i hołubiona przez PZPN wystąpiła raz. Na Mistrzostwach Świata kilka razy, na 2 brązowe medale rzeczywiście ma na koncie. Będzie medal na Mistrzostwach tym razem?
Trudno, to znaczy ciężko powiedzieć, ale liczymy po cichu, że mamy wielką szansę na zdobycie medalu.
Z kim gracie w grupach?
No mamy pierwszy mecz otwarcia, gramy od razu z gospodarzami, to znaczy z RPA, następny mecz z Koreą i trzeci mecz w grupie z Portugalią. To tak wiadomo, z kim gramy. Co dalej będzie, zobaczymy. No, na razie nie dopuszczamy myśli, że moglibyśmy nie wyjść z grupy. A jak
Rywale znani czy nie?
no, rywale są znani, że to te same zespoły grają już tam od tych lat 12, 14, 16 nawet. Bo pierwszy nasz wyjazd to był 96 rok na Mistrzostwa Europy, gdzie zdobyliśmy zresztą złoty medal. Następny 98 złoty medal na Mistrzostwach Świata. No i tak to się ciągnie do dnia dzisiejszego. Ludzie się zmieniają. Marek natomiast właśnie jest od pierwszego składu, który zrobiliśmy, do tej pory w tej kadrze występuje. No już też niedługo pewnie będzie szykował się na emeryturę, tak jak i ja. No bo trzeba ludzi zastępować niestety młodszymi, świeższymi, lepszymi. I dlatego wygrywamy zresztą, że rywale takie.
Jak rozumiem, Jurek, szykujesz Marka na swego następcę.
<laughs> Na razie to go szykuję na następcę tam, bo już młodzież wychowuje, bo już młodzież prowadzi w klubie w Piszu w tej chwili, także mam nadzieję, że coś dalej będzie robił w tym kierunku.
Dobra, to krótka zabawa. Tyle palców w górę, które miejsce zajmie Polska. Na hasło. Raz, dwa, trzy.
<laughs> No przecież innego nie można było.
Widzieliście Państwo jednogłośnie.
Inaczej nie można było pokazać, no po to się jedzie.
Pierwsze miejsce, złoty medal dla Polski.
I się wyjeżdża po to, żeby wygrać.